dziewiętnastego marca zakończył się roczny projekt Opowieści Świat jest bardziej skomplikowany niż nasze prawdy o nim. Przedsięwzięcie było możliwe do zrealizowania dzięki współpracy Muzeum Mazowieckiego wraz z Centrum Sztuki Współczesnej Kunstbanken, które znajduje się w norweskim Hamar.
Było to bardzo ambitne przedsięwzięcie, przedsięwzięcie też multidyscyplinarne, w ramach którego mogliśmy Państwu zaproponować bardzo ciekawe wydarzenia. No myślę, że najciekawszym i wzbudzającym najwięcej zainteresowania był festiwal Performance, który organizowaliśmy w lipcu ubiegłego roku.
Temat naszego przedsięwzięcia to są opowieści. Opowieści to jest temat bardzo szeroki i faktycznie w nim zmieścić można wszystko. Bo nie chcieliśmy też, żeby artyści byli ograniczeni jakimś kierunkiem. Każdy ma w sobie jakąś opowieść i my lubimy słuchać opowieści, chętnie opowiadamy. Więc to był, te, to był ten jeden punkt.
W ramach projektu zrealizowano warsztaty, projekcje, performance'y oraz dwie wystawy, jedna multimedialna pod tytułem Pochwała szczęśliwego przypadku, a druga pod nazwą Ręcznie robione opowieści, poświęcona norweskiemu rzemiosłu artystycznemu.
Znakomita wystawa norweskiego rzemiosła artystycznego, na której prezentowaliśmy szkło, ceramikę, tkaninę i biżuterię artystów norweskich. Artystów, dodam, z pierwszej półki. Pracę tychże artystów można spotkać również w Narodowym Muzeum w Oslo.
Duchowymi patronami projektu opowieści byli Stefan i Franciszka Themerson, którzy byli związani z Płockiem. Dorobek artystyczny tego małżeństwa inspiruje wielu artystów sztuki nowoczesnej, ale jednak nadal czeka na odkrycie przez szersze grono odbiorców.
Cały projekt kończymy właśnie dzisiaj. Cieszymy się, że mogliśmy wziąć udział w tymże projekcie. Dodam tylko, że takim spiritus movens całego przedsięwzięcia była pani Małgorzata Sadek, która była kuratorką całego przedsięwzięcia i z którą na pewno jeszcze wielokrotnie będziemy współpracowali.
Na zakończenie projektu Opowieści Świat jest bardziej skomplikowany niż nasze prawdy o nim przygotowano konferencję podsumowującą tę inicjatywę, koncert multimedialny Nowosielski Audiowizual, gdzie głównym wykonawcą był Artur Dutkiewicz, oraz wernisaż wystawy fotograficznej Opowieści członków Płockiego Towarzystwa Fotograficznego imienia Aleksandra Macieszy.